Halo, cześć, witajcie kochani w dodatkowym odcinku odblokowującym. Słuchajcie, no wiadomo, Lightspeed Bundle, Lightspeed Bundlami. Może i właśnie taki unlock, ale czy to kogoś to obchodzi? Na pewno nie mnie. <laughs> Akurat się tak śmiesznie złożyło. Jednak jest za głośno. Że Jedi Knighta Anakina już wcześniej sobie relikowałem, bo chciałem mieć do Qui-Gona i do statku. A Palpatina tak samo już miałem wcześniej. I tak naprawdę kogo musiałem dorzucić? Thrawna, którego miałem już większość gieru 12 nawet wrzuconego, oczywiście nie na relik. No ale już miałem, więc odkąd się pojawił bundle, naprawdę, naprawdę niewiele musiałem zrobić, żeby odblokować. I teraz sobie, słuchajcie, to zrobimy. Ja specjalnie zostawiłem po jednej walce wszędzie. No i co? Wiem, że Rule of Two to nie do końca jest <laughs> nie do końca ten seed, jaki trzeba. Gdzie jest Rey? O, coś tu brakuje. Dobra, tu jest. No ja nie używam go, więc, no bo jest beznadziejną postacią, więc nawet nie daję modów, więc dam po prostu z Rey. <sighs> The Senate will decide your fate. I am the Senate. Not yet. It's treason then. Dokładnie. Bigo. Dobra, to mi nic nie robi. Ale dodge, nice. Sasetin. Dobra. Oj. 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 Dobra. Mamy to. Jeden tier ukończony. Anakin, I told you it would come to this. I was right. The Jedi are taking over. The oppression of the Sith will never return. You have lost. Don't let him kill me. Dobrze, nie ma problemu, mordo. Ale ocalimy Padmę, tak? No pewnie, pewnie, Anakin, ocalimy. A, czekajcie, to musi lecieć w pętli. Nie ma co. Pętli. O, zapętliłem. Dobra. Ho, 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 ho. Dobra. No i ostatnia walka. Strike me down with all your hatred and your journey forward the dark side will be complete. <laughs> No.
No more.
Dobra, bij go. Ten damage over time dużo bije na tej walce, mam wrażenie. Dawaj go, pyk. Now, young Skywalker, you will die. <laughs> Sorry. <laughs> Wczuwam się, okej? Dobra, bij go. O, bij go. Ale do muzy. No i zepsuł nam grilla. Miał być grill z rodziną i co? Jajco wrzucił. No, żeś stary odwalił. No, grillowany Skywalker V2. <laughs> Dobra. Przepraszam, kochani. Ogólnie jeszcze zanim tak sobie odblokujemy, no jakoś mocno przyszykowany, nie ukrywam, nie jestem. Dwie zety. No wiadomo, że tutaj troszeczkę sobie zbiorę z tych wszystkich eventów, bo tu wleciałem ze dwie zety, tu, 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 tu wszędzie wchodzą dwie zety, nie? I jedną zetę dałem na Wata. A i mam nawet, słuchajcie, już mody. Nawet nie najgorsze, moim zdaniem. To trochę mnie boli, ale jakie to ma znaczenie w tym momencie? Przed państwem, z 40-letnimi zmarszczkami. <laughs> Nie, nie, przepraszam, nie wiem, co ja gadam. Jest późno, jest pierwsza w nocy, prawie gadam głupoty. Nie ma co. Odblokowujemy. Myślicie, czy gdyby Anakin był w czasach, kiedy był Sith Eternal, to odłączyłbym mu kroplówkę, czy nie? Ech, no dobra. <laughs> Ulepszamy. Nie wiem, jak daleko jestem w stanie ulepszyć, szczerze. Na pewno jakiegoś Carbanti mi zabraknie, jestem na 100% pewny. Bo to wiecznie, wiecznie brakuje. God damn it. Dobra, coś tam mam, coś tam mam. Lecimy dalej. Gear 10. O Jezus, czego mi tu brakuje? Aha, trzech Kyrotechów.
No, stąd zgarniemy. Już trudno. Czego tu mi brakuje? Stać mnie, mam. Czego tu mi brakuje? O mój Boże, jakiegoś totalnego badziewia. No tego mi brakuje. Daj tutaj i nie wiem. Wystarczy? O mój Boże, nie wystarczy. Aha, ile ja tego potrzebuję? O mój Boże. No dobra, od czegoś mam te resety. Come on, dużo. 16, nie wystarczy. <laughs> Nie starczy, 57 nie wystarczy. Ja pitole, się będę bawił. Aha, bo to w ogóle 3 razy 3 jest mi potrzebne. Ja jebu. No dobra. No normalna energia w to poleci. <laughs> Dobra, na początku jeszcze musimy się zastanowić, na co dać zety. Ogólnie do momentu, kiedy nie będę miał ulta. Eternal raczej będzie na defensywie. Docelowo. W ogóle już może trochę ściszę teraz, bo dużo gadam. Docelowo. Raczej dam mu 4 zety i niech się cieszy. Staruch 1. Z grubsza na tym, na tym, na tym i na tym. Bo jednak to od Protection to jest jednak OP. Ale pytanie, czy to ja potrzebuję? Nie no, to jest OP. Nie no. To też jest całkiem niezłe. Nie no, te są wymagane. Ale szybko sobie zobaczę, które zety były ważniejsze najpierw. Sith. I Sith Eternal Emperor. Galactic Legend, potem Sith Eternal, Sow Discord i potem So Be It. Dobra, no to lecimy. No wiadomo, to Galactic Legend faktycznie ma, mi się wydaje, dużo sensu, że jest najlepsze, ale boli mnie to, że kurna, z tego nie jestem w stanie. Pewnie tu to leci jak powalone, no. A nie, nie, nie mogę, nie mogę, nie mam kryształów, żeby to teraz zrobić. No poczekam sobie, chyba że mam do odebrania tutaj jakąś energię. No mam. Mam do odebrania skrzyneczkę, to jeszcze zobaczymy.
I na Kesslera nie mam. Nie, nie mam tutaj. Tutaj nie mam odebrania energii. Dobra. Tu pyk, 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 żeby sobie reloada zrobić. To już sekundka. Dobra, jestem. I dostałem energię niestety statkową. Dlaczego niestety? No bo niestety, no. Gdzie on jest? Gdzie ten patałach? No tutaj. No, jedno jestem w stanie, no ale już więcej nie jestem. No, sobie już rano, że tak powiem, pootwieram. Poteguję, po farmie to, no bo teraz to już nie ma sensu, ja też nie mam tyle kryształów, jest giga bieda, jeśli chodzi o kryształy. Niby dostanę z tego, nie? Jeszcze jakiś taki mały zastrzyk za 3 dni, ale to tak naprawdę będę wydawał tylko i wyłącznie na tą energię i na... Jak to się nazywa? I na Conquesta, nie? No bo jednak Conquest jest mega ważny, potrzebuję strasznie tej Rey. Nie ma co. No dobra, <laughs> to by było na tyle. Ja sobie tego ulta i to wszystko będę pewnie zbierał przez najbliższy miesiąc mniej więcej. I się z wami żegnam. I widzimy się w następnych odcinkach. Czy to Grand Areny, czy to mojego głupkowatego humoru na jakichś innych filmikach. Ale już niedługo przed wami będą. Nie wiem, nie traktuję to jako odcinek, który troszeczkę zapełnia tą jakąkolwiek lukę, więc później dopiero będzie ocenianie kont i albo nie, najpierw będzie poradnik, który mam nagrany i zmontowany, a potem dopiero będzie odcinek z oceniania kont, potem prawdopodobnie zrobię drugi poradnik. Także miłej nocy życzę, naszej nocy. Ja to wrzucę o 10, zaplanuję. Dalej miłego drugiego dnia świąt. Trzymajcie się, cześć.